Siemano. Słychać już chłopaków, czyli pora karmienia, dochodzi szesnasta trzydzieści. Woda się jeszcze grzeje. Na samym początku smutna informacja, nie chciałem tego od razu mówić. W sumie nie chciałem, nie mówiłem po prostu tego od razu, ale jak widać zostało puste stanowisko. E, dzisiaj mamy piętnastego listopada, czyli jakiś tydzień temu chyba, o ile dobrze pamiętam. E, no dawaliśmy temu Simentalowi tyle razy szansę i tutaj nawet weterynarz się nad nim zlitował, bo chciał troszeczkę na nim przeeksperymentować różne metody leczenia i koniec końców e, <laughs> Simek postanowił wziąć sprawy we własne raciczki i po prostu zdechł. Nie dawaliśmy go do sekcji zwłok, także nawet nie wiemy na co. Najbardziej prawdopodobne jest to, że była to jakaś wada genetyczna jego, albo po prostu miał coś nie tak z układem pokarmowym, albo z układem odpornościowym, bo jego męczyło co chwilę. Co chwilę był leczony na płuca przez tego weterynarza. On już chyba przetestował na nim wszystkie możliwe wersje. Tutaj już pół roku temu tato zgłaszał, żebyśmy chcieli go uśpić, żeby się z nim nie męczyć. To właśnie weterynarz powiedział, że, że to będzie jego pupilek do zabaw i, i koniec końców i tak się nie udało, i tak się nie udało. Tak więc w grupie pierwszej zostały nam cztery sztuki, czyli te wszystkie koszty, które prowadziłem do tej pory dla tych pięciu, razem z tym Simkiem, teraz trzeba będzie podzielić przez cztery, także w tej grupie koszty znacznie wzrosną. Co do tych gagatków, to tutaj są te dwa starsze cielaki. Tego zaatakowała dosyć mocno grzybica, wszystkie zostały oczywiście zaszczepione. I tutaj już widać, że strupy mu się robią suche, tak więc e, chyba wszystko dochodzi do ładu. E, na kolegach nie widać, żeby e, się pojawiało, także e, na razie wszystko fajnie. I co tutaj? A, zmieniałem mleko e, Josera Optimil na Josera Supramil i tutaj trzy sztuki mi dostały biegunki, więc jeszcze e, trochę tym Pektopro ich podratowałem i widzę, że już jest poprawa, e, wróciło wszystko do normy. Tak myślę, że przez to, że przez, przez to mleko, bo tamto mleko było na bazie naturalnego mleka, mleka krowiego, to jest na jakichś tłuszczach roślinnych i możliwe, że przez to była ta zmiana. Poza tym wszystko ok.
Dobra, idziemy jeszcze do tyłu na chwilę. A tutaj mi się mysza na podwórku zalęgła. Co roku zostawiają u nas sprzęt. Termin odbioru buraków obsunął się o tydzień czasu. Mieli odbierać ósmego listopada, będą odbierać dopiero szesnastego. No i żarełka dla byków też trochę przyjedzie, bo jutro ma przyjechać. E, Trzy transporty wysłodków, e, dwa transporty e, nasze i od rolnika, który nie ma żadnej hodowli, który nie potrzebuje wysłodków, odkupiliśmy jedną ciężarówkę. W sumie odkupiliśmy. Na razie się dogadaliśmy, że będziemy od niego brać, a za ile to jeszcze, e, to jeszcze nie mówiliśmy, ile to będzie kosztować. Dobra, nie wiem na ile tutaj będzie to widać, bo pod wiatą jest dosyć ciemno. Ale chcemy jak najszybciej tutaj z nimi uciekać, zdążyć przed mrozami, żeby nie stały na mrozie pod tą wiatą na dworze. Jedzą fajnie, co im nie wrzucisz, to zeżrą. Z gnojem jeszcze czekamy, bo myślimy, że zdążymy ich przegonić właśnie do tej stodoły naszej wyremontowanej. Dlatego tutaj zwlekamy z tym, ścielimy, ścielimy, aż zaraz górą zaczną wychodzić. Ale może, może do grudnia zdążymy. To, co najgorsze, chyba już zostało zrobione, można tak powiedzieć, bo została zrobiona ściana szczytowa. No i został wykonany dach. Tutaj wielkie ukłony dla taty, bo odwalił kawał dobrej roboty z konstrukcją tego dachu. Dzisiaj w sumie skończyliśmy, bo wrzucaliśmy ostatnie e, arkusze blachy. Także to już jest zrobione. Co nam zostało, żeby jak najszybciej ich stamtąd przegonić tutaj. E, wejdę może, aż tak całkiem ciemno nie będzie, ale chyba jest ciemno z tego, co widzę na kamerce. To zostało nam zrobić wygrodzenia, zespawać. Wygrodzenia nie będą robione na stałe, że wmurowane w ściany, tylko będą robione na uchwytach. Tak więc musimy zrobić te wygrodzenia. Na tą chwilę nawet nie będziemy na razie robić tutaj drzwi, tylko jakoś to się zastawi, żeby wiatr nie wiał, deszcz nie padał. A drzwi się zrobi takie z prawdziwego zdarzenia już na spokojnie zimą. Musimy podprowadzić tutaj poidełka. Poidła już kupiłem. Jeszcze tylko trzeba zrobić jakąś instalację wodną. No i stół paszowy tutaj na stole. Tu nic nie widać przecież, O czym ja tu mówię.
O, tu może będzie widać. Bo tutaj został, jak wylewaliśmy posadzkę, też nie widać, ciemno już jak w dupie, mogłem to w dzień nagrać. E, jak daliśmy posadzkę, to zostawiliśmy taki kawałek trochę niżej, żeby tutaj położyć kafle na tym stole paszowym, żeby nie żarły prosto z betonu, ale to chyba mówiłem już w ostatnim filmie. Tak więc tutaj sprawy idą ostro do przodu. No i już takie rzeczy jak podsufitka, bo na razie jest dana tylko pod blachę membrana paroprzepuszczalna. Miejmy nadzieję, że na razie to wystarczy. Może w przyszłości damy jakieś właśnie panele takie e, też paroprzepuszczalne, żeby, żeby nam się tutaj na tym dachu nic nie skraplało, nie kapało im na głowę. E, no i wygrodzenia, które też będą robione na dworze. Tutaj, gdzie te rusztowania teraz stoją, e, będą też wygrodzenia, tak żeby mogły sobie wyjść na dwór i żeby można było je wygonić podczas wywalania obornika tutaj. Tak więc na tą chwilę trzeba dokończyć te najważniejsze rzeczy, żeby po prostu ich tam przegonić, a już resztę spraw będziemy na spokojnie robić przez zimę. No, tak to wygląda. Co do samej kiszonki, to i mieliście rację, że się będzie psuć, i nie mieliście racji, że się będzie psuć. E, no bo zdarzają się miejsca, że faktycznie się psuje, gdzieś tam chyba mysza wejdzie pod folię, dziur zrobi, powietrze się dostanie i faktycznie od brzegu zaczyna gnić. E, natomiast nie ma tego dużo. E, zużyliśmy już pół pryzmy, e, czyli jakieś szesnaście siedemnaście metrów. Ale teraz jak przywiozą wysłodki, to kukurydza będzie szła trochę wolniej. Tak więc połówka już poszła i na tą pół, połówkę pryzmy odrzuciłem może z cztery pięć taczek. Także nie ma, nie ma tragedii. Tyle to, to w granicach normy. Że nie wywożę przyczepami, a odrzucam raczej e, małe ilości. No i co? Tyle w sumie w ostatnim czasie u nas się na gospodarstwie wydarzyło z ciekawszych rzeczy. E, poza tym to monotonia, można powiedzieć.
Chyba samo poczucie dobre, skoro takie humorki, gwiazdy internetu, celebryci mają parcie na szkło widocznie. Dobra, e, tyle w temacie e, naszego gospodarstwa. E, także dzięki. Ja biorę się za robotę i widzimy się w następnym filmie. To do zobaczenia. Na razie, cześć wszystkim. Albo jeszcze na koniec wam nagram timelapsa z obrządku. E, tak więc do roboty.